Dekorglass nie zwalnia tempa, zarówno w Superlidze, jak i w promowaniu tenisa wśród dzieci i młodzieży. Chętni ferie mogli spędzić z paletką w dłoni.
W Działdowskim Klubie Dekorglass prowadzimy właśnie ferie. Są nowi adepci, także przygotowujemy się do dalszej części sezonu z grupą już zaawansowaną. Na sali mamy 9 stołów, przy których grają dzieci i dalej rozwijamy sport w Działdowie. Mamy obecnie grupę 20 dzieci zaawansowanych, plus jeszcze dodatkowo doszły do nas nowe osoby w czasie ferii, około 10 osób.
Przyszedłem grać w tenisa na ferie, ponieważ lubię tenisa stołowego i mój tata kiedyś grał też w tenisa, dlatego po prostu zapasjonował mnie tym sportem i tak po prostu się zaczęło.
A długo grasz już?
Tak, gram 6 lat już.
Wow, no gratulacje.
No, od młodego zaczynałem, no tata po prostu więc to wszystko wciągnął i teraz dla niego tak jakby dużo rzeczy robię i dla siebie też, żeby mu sprawić przyjemność tak jakby z mojego sukcesu.
Dlaczego lubisz grać w tenisa, powiedz?
No można wygrywać.
Można wygrywać, tak? I co, mile spędzać czas?
I można zdobyć pucharu.
Bo można poznawać nowych kolegów i nowe koleżanki.
I co jeszcze?
I można się rozwijać fizycznie.
W imieniu trenerów chciałbym podziękować zarządowi klubu za zorganizowanie ferii darmowych dla dzieci. Mamy 2 treningi dziennie, jest też posiłek darmowy. Jesteśmy na sali od rana do południa. Ciężko trenujemy.
Trzymamy kciuki za połknięcie tenisowego bakcyla na stałe.